Żona Jacka Borkowskiego zaliczyła bolesny upadek. Aktor był przerażony. Jacek Borkowski i Jola od pięciu miesięcy są szczęśliwym małżeństwem. Celebrują każdą wspólną chwilę. Ostatnio wybrali się do jednej z warszawskich restauracji. Jednak tam, na oczach gości rozegrały się dramatycznie wyglądające sceny. Jacek Borkowski, którego widzowie doskonale znają z roli w serialu Klan, wcześniej był żonaty trzy razy. Jego ostatnia ukochana Magdalena, z którą ma dwójkę dzieci, zmarła po walce z chorobą nowotworową w dwa tysiące szesnastym roku. Jacek Borkowski już po ślubie. Jacek Borkowski szczęście znalazł u boku Joli z Krakowa. Para poznała się pięć lat temu na koncercie aktora. Już wtedy ją zauważyłem, ale jakoś nic nie wyszło. Potem była pandemia, zamknięto nas w domach i wszystko zostało zamrożone. W czerwcu, redaktor, dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, Jola znów była na moim koncercie w Warszawie i jak ją zobaczyłem, to wszystko mi się w środku wywróciło, mówił nam aktor i wyznał, że Jola zrobiła na nim tak duże wrażenie, że nie zamierzał długo czekać z oświadczynami. O rękę poprosił ją już w sierpniu zeszłego roku. Jola dla ukochanego porzuciła Kraków i zamieszkała z nim w jego podwarszawskim domu, a w grudniu zeszłego roku para wzięła ślub. Zakochani złożyli małżeńską przysięgę w Urzędzie Stanu Cywilnego w Radzyminie. Na razie zdecydowali się tylko na ślub cywilny i skromne przyjęcie dla najbliższych. Jak zdradził nam Jacek, ślub kościelny i wielkie weselisko planują na lato tego roku. Jacek Borkowski przyznaje, że jest niezwykle szczęśliwy, że na swojej drodze spotkał Jolę. Celebrują każdą wspólną chwilę. Rozpieszczamy się nawzajem, doszliśmy do wniosku, że teraz jest czas, by korzystać z tego, co najprzyjemniejsze w życiu. Konsumujemy więc w pełni taką nadcodzienność. Młodzi ludzie muszą się dorabiać, wychowywać dzieci, walczyć o byt. My już możemy sobie pozwolić na tę odrobinę luksusu i korzystania z tego, cośmy już zrobili, ze spokoju.
Celebrujemy więc każdą chwilę, bo nie musimy się z nikim szarpać, komuś coś udowadniać. Świadomość, że jest osoba, o którą się dba, a ona dba o ciebie, jest piękna, mówi szczęśliwy aktor w rozmowie z Faktem. Żona Jacka Borkowskiego zaliczyła bolesny upadek. Zakochani wspólny czas spędzają dość aktywnie. Organizują liczne podróże czy romantyczne wyjścia na miasto. Fotoreporterzy przyłapali ich, jak wychodzą z włoskiej restauracji w Warszawie. Gdy Jola przekroczyła tylko próg drzwi, nagle straciła równowagę i runęła na ziemię. Wszystko rozegrało się na oczach przerażonego męża. Jacek doskoczył do żony i pomógł jej wstać. Przy małżeństwie pojawiły się też osoby, które widziały upadek. Chciały się upewnić, w jakim stanie jest Jola. Na szczęście nic się jej poważnego nie stało.